Jeszcze poczekajmy chwilę. Marta rozda wszystkim. No. Jesteśmy gotowi? No to tniemy. I hop. Mamy to? Mamy to. Pan marszałek. Tak? Tak? Oczywiście mikrofon dla pana marszałka. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, ja wiem, że jest już chłodno, ale jakbyście jeszcze wytrzymali dziesięć minut dosłownie. Otóż chcę powiedzieć... No siadajcie, siadajcie, siadajcie. No rzeczywiście to jest imponująca ilość tych umów. I tak, mamy umowę na wsparcie autobusy dla mazowieckich szkół. To będzie dofinansowanie do zakupu autobusu szkolnego. Z zakresu budowy i modernizacji dróg dojazdowych do gruntów rolnych, czyli na drogi lokalne.
Można powiedzieć, gmina, to jest droga w miejscowości Swobodnia. Droga w miejscowości Swobodnia, a widzę mieszkańców także.
Pomoc finansowa na remont budynku jednostki O S P Zakroczym. Także strażacy, druhowie strażacy są tutaj, będziemy remontowali. Dofinansowanie na zakup samochodu ratowniczo-gaśniczego dla gminy Zakroczym. Czy...
A tam jest, tam jest, panie marszałku, prezes, naczelnik, proszę bardzo.
Proszę bardzo, to jest tutaj wasza umowa. Mazowiecki Program Zapobiegania Bezdomności Zwierząt. No, tutaj macie schronisko i dlatego pomagamy. Umowa na dofinansowanie realizacji zadania przebudowa i modernizacja dróg i ulic na terenie gminy Zakroczym w ramach właśnie tego instrumentu zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego. I wreszcie dotacja finansowa na realizację zadania w ramach programu Mazowsze dla czystego powietrza. Proszę Państwa, to jest jeden z programów ekologicznych. To jest, chodzi o to, żeby też wpływać na jakość naszego życia, jakość powietrza, w którym i środowisko naturalne, w którym żyjemy. Także panie burmistrzu, no wie pan, ja ostatnio podpisuję setki tych umów, ale rzadko mi się zdarza, żeby w takiej ilości. Także gratuluję, gratuluję. Po podpisaniu, proszę Państwa, będziemy mieli takie czeki, wręczymy tutaj burmistrzom. O, będziemy musieli chyba prosić o pomoc tutaj radnych, zastępcę pana, bo jest tego dość dużo. Także przystąpimy do podpisywania, trochę nam to zajmie czasu, ale jak możecie nam pokibicować, to bardzo prosimy.
Pan marszałek zapomniał dodać, że te czeki mają pokrycie. Wszystko, co zostało wyjęte, musi powędrować na Wyszogrodzką i na Kościelną.
Tak, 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 tak. A tutaj, panie marszałku, po prawej wszystko wyczyściliśmy. Chcemy robić parking. Wszystko było zachwaszczone.
Tylko zamiast edukacji to ja się wezmę nad dolinę, nad dolinę rzeki Sierpienicy i pokażę, co tam można zrobić
No zobacz, to wszystko to była...
ze dwa razy więcej. I, to, I ja co roku mam interpelację, dlaczego to się rozpada, dlaczego to się rozpada.
Wszystko robimy nas naszymi siłami.
Kilka, kilka miesięcy nam zajęło oczyszczenie tego terenu.
Kilka miesięcy, tak.
To ile wywieźliście tutaj ciężarówek różnego sprzętu?
Oj, na ciężarówki nie powiem, ale kontenerów to z dziesięć było.
No, karpy zakopujemy, tak, bo to zgnije.
Tak, karpy zakupujemy, ale różnego ro- in, innych ciekawych rzeczy.
Karpy zakopujemy.